Okej, hej ludzie. Niestety z powodów takich, że postanowiłem się zabrać za to troszkę za późno. Yy, nie mam już możliwości sprzedania, bo wszyscy się pozamykali. Yy, więc zajmiemy się. Niemoralna propozycja. Wieczorem uda się do rezydencji Loredo. Podobnie jak trubadur i rządcy z zasady nie odmawiają darmowej gościny, była to dobra okazja, by wybadać komendanta. Przyjął zaproszenie, obowiązywało ono dopiero wieczorem, ale strój wieczorowy nie był wymagany. Okej, tu jest Kejran. To już dogadaliśmy. Dobra. Chodźmy do
Może kto kopsnie Orena?
tego. Odpoczynek. Jest zmierzch. No w sumie... No w sumie jest wieczór, więc... Chodźmy do tego pana generała naszego. Pogadajmy z nim. Nie ma co czekać. Miałem nadzieję, że uda mi się posprzedawać to wszystko i pozbyć się tego, co nie potrzebuję, ale cóż.
Ciągle o tym gadam, ale powtórzę jeszcze raz.
Wiemy, wiemy. Ładujmy się na barkę i płyńmy do Wyzimy.
Nic dobrego nas tu już nie czeka. A ta? Nowe życie, nowe możliwości.
To nie takie proste. Żal opuszczać stare śmieci. No i tu jesteśmy na swoim.
Okej.
A w stolicy? Kto wie, jak będzie.
Drzwi zamknięte, czyli co musi pogadać?
Loredo chciał mnie widzieć.
Komendant zajęty. Wróć wieczorem.
Jest wieczór! dwudziesta druga. Okej.
Czego?
Komendant chciał mnie widzieć.
Zostaw broń i właź.
Dobrze jej pilnuj. Jest bardzo cenna.
Poczekaj, wilku. Też mam do pogadania z panem komendantem.
Włazicie czy nie?
Słuchaj, jestem oficerem, a ty zwykłym chłystkiem. Jak będę chciał, żebyś...
Chodźmy już, Roche.
Zabrali nam bronię, czy nie? Zabrali.
Z takim wojskiem Loredo nie obroni przystani przed pijanym drwalem. A co tu mówić o Iorwecie? Balista. Fajfus ma balistę, wiesz co to za broń?
Mhm.
Ramiona wzmocnione spiżowymi sprężynującymi płytkami i naciągane cięciwą z końskiego włosia mogą wyrzucać ciężkie bełty nawet na kilometr.
Tak, tak. Strzela dwa razy na minutę, ale nigdy w to samo miejsce. Odrzut. Już to gdzieś słyszałem.
Znasz się na balistach?
Znałem kogoś, kto się znał.
Nieważne. Muszę ją uszkodzić, inaczej jesteśmy zdani na łaskę Loredo. Wszyscy są pijani w trupa. Sprowokuję strażnika.
Spokojnie, Roche. Nie będę się znowu bić z tym motłochem.
Dopóki balista działa, nikt nie przepłynie rzeką bez zgody Loredo.
Sam się tym zajmę. Ty się napij.
Okej. Czy ja zapisałam? Tak, zapisałam. Znajdź sposób na unieszkodliwienie balisty. Yy, balista, tak, to mi zaznaczyło.
Nie ma to jak zabawa przy ognisku.
Pomyśleć, że ta pijana hołota ma chronić ludzi przed wiewiórkami.
Więc to jest tylko zabawa przy ognisku i gorzałce.
To zwykli wieśniacy, tyle że w mundurach.
A już całkiem najlepiej, jak jeszcze jest kogo wychędożyć.
Na szczęście nasz komendant zadbał o wszystko.
Czy ja mogę porozmawiać z tą kobietą? Lekkich obyczajów?
Prawda? Chodź na tu, mała. Wujek opowie ci bajkę.
Byle cię było...
Potrzebujesz czegoś, brzydalu?
Chciałem zrobić koledze niespodziankę. To ten smutas przy baliście.
Ostatnio jakiś baran chciał, żebym czytała mu wiersze. Nie lubię takich ekstrawaginacji.
Myślałem o czymś bardziej tradycyjnym.
To co ma być?
Twoja specjalność.
Dobra, mam stałą stawkę.
Ale z dala od balisty.
O, to wyjdzie więcej.
Co?
Za usługi niestandardowe trzeba dopłacać. Takie zasady.
Niech będzie.
sześćdziesiąt?
Dobra, idę się zająć chłopaczyną.
To powinno wystarczyć, żeby odciągnąć jedno, jego uwagę.
Nie ma to jak zabawa przy ognisku. Więc to jest tylko zabawa przy ognisku i gorzałce.
Masz ochotę trochę się odprężyć, smutasku?
A już całkiem najlepiej, jak jeszcze jest kogo
Jestem na służbie.
O, daj
wychędożyć.
Na szczęście nasz komendant
spokój, twoi koledzy się dobrze bawią. Czemu masz być gorszy?
No.
zadbał o wszystko.
Racja.
Prawda? Chodź na tu, mała.
Chodźmy.
Wujek opowie ci bajkę.
Byle cię było stać na to bajdurzenie, bo za mniej niż dziesięć orenów ucha nie nadstawiam.
Świetnie.
Ten jeden to się nosi, jakby jakim królem był.
Jak było?
Balista.
Dawno się tak dobrze nie ubawił.
Świetnie.
A już ci.
Załatwiliśmy balistę, możemy się teraz spokojnie zająć naszym przyjacielem.
Loredo jest zajęty. Ta wiedźma Sheila teraz u niego siedzi. Później przyjdźcie.
Geralt, chodź na dół. Porozmawiamy.
Ech, łażenie w tej z powrotem. Znaczy to, to dodaje realizmu grze, ale z drugiej strony jest irytujące.
To może czas na inne rozrywki.
Tak?
To co, czekam aż jaśnie pani skończy z jaśnie chamem?
Szkoda czasu. Zdaje się, że zwaliła się tu cała straż z Flotsam. Warto by się rozejrzeć. Widziałeś kusznika za domem. Zajmę go czymś, a ty spróbuj się przekraść na tyły rezydencji. Dowiemy się, czego tak pilnują.
Wybaczcie, panowie, przypadkiem usłyszałem waszą rozmowę.
Czego chcesz?
Właściwie to ja ze sprawą do Wiedźmina. Mam dla was propozycję.
Propozycje? Ciekawe.
Podejrzewam, że nie zjawiłeś się tu dla przyjemności.
Dobrze podejrzewasz.
Słyszałeś już o potworze w rzece?
Obiło się o uszy.
Prędzej czy później ktoś na pewno da ci na niego zlecenie. Przypuszczam więc, że...
Przestań przypuszczać i podejrzewać. Wyduś wreszcie, o co ci chodzi.
Nasz zacny gospodarz jest w posiadaniu części pułapki przygotowanej specjalnie na tę bestię.
Zamieniam się w słuch.
Za domem jest magazyn. Loredo trzyma tam przeróżne skarby zarekwirowane kupcom i podróżnym. Tyle, że jest tam tego bardzo dużo.
Ale ty zapewne wiesz, gdzie dokładnie mam szukać.
Tak! Widziałem, jak żołnierze komendanta wynosili to ustrojstwo do ogrodu. Umieścili skrzynię na platformie położonej przy samym murze, tym od strony dzielnicy rzemieślniczej.
Dlaczego mi o tym mówisz?
Musimy jak najszybciej pozbyć się tego potwora. Powodzenia!
Dobra, ja zajmę się strażnikiem, a ty spróbuj się przekraść.
Mhm.
Okej.
Żołnierzu, natychmiast do mnie!
Nie ma to jak zabawa przy ognisku. Lepsza jest tylko zabawa przy ognisku i gotowe.
Czego?
Stul pysk! Ja cię nauczę szacunku do...
Okej. Mamy się przekraść po cichu, tak? To nie jest najlepsza. Świetna robota. Ja jestem z ciebie dumna. Drzwi zamknięte. Niech zgadnę, ty masz klucz?
We Flotsam złodziejom obcina się dłonie.
Nie mogłem znaleźć wychodka.
Co ja kliknęłam? Chyba kliknęłam wczytaj. Mam przynajmniej taką nadzieję. Tutaj nas nie powinien znaleźć. Zakradnij się na tył, podsłuchaj rozmowę. Muszę się przedostać przez bramę. A on teraz wraca. Okej. Czy ja go mogę przeszukać?
Fajno. Nie wiedziałam, że tak można. Okej. Jezus Maria, co to, co to było? A, no patrzcie państwo. Jak człowiek nie wie, gdzie ma iść, to się gubi. Zapisz mi grę. Tu jest tylko jeden strażnik, z tego co dwóch ich jest. Zapisz. Tam jest jeden. Okej. Tam mamy wleść. To jest nasz strażnik. Bardzo ma pojemny pęcherz. To mu trzeba przyznać. Zapisz. A tu jest ich dwóch.
We flot sam...
No i mnie odkryli. Okej, tam jest ich dwóch. Ważnym jest, żeby to wiedzieć. Jeden chodzi tam, drugi chodzi tu, tak?
We flot sam...
No i mnie zauważył. Nie, nie dziwota, jak ja tak tańczę w kółko. Dobra. Staramy się poczekać.
Byłabym ci wdzięczna, Geralt, jakbyś się rzeczywiście schował za tym murem. On się teraz powinien odwrócić. Mhm. Okej. Został nam już tylko ten jeden. Pięknie. Okej, to ma być tam, tak? Zapisz. Żelazna rama. O! Jakaś fajna zbroja. Rudy. Fajno, fajno. Teraz leźmy tam ich podsłuchać. W sumie reszta mnie nie interesuje. A teraz możesz? Tak. Teraz możesz.
Komendancie, chyba zapominasz, z kim masz do czynienia.
A ty chyba bierzesz mnie za naiwnego idiotę.
Człowieka, który zabiera straż z ulic i każe pilnować towarów zagrabionych kupcom, biorę za niedorozwiniętego umysłowo. Zdajesz sobie sprawę z odpowiedzialności, która na tobie spoczywa?
Nie ucz dziada charchać, czarodziejko. Od lat rządzę Flotsam.
We Flotsam rządzi strach przed Iorwethem. Rządzi nawet tobą.
Powiedziałem już, czego chcę.
Jesteś jak płaczące dziecko, któremu odebrano łakocie. Przyjdzie czas, komendancie, że wezmą cię za karczek i powieszą na przydrożnym drzewie jak zwykłego zbójcę, od którego zresztą nie jesteś lepszy.
I na ciebie przyjdzie czas, wiedźmo, gdy ułożą ci chrust pod stopami.
Dość. Strach mąci ci w głowie. Przemyśl, co powiedziałam i daj odpowiedź, zanim będzie za późno.
Okej. Lepiej się stąd zabierajmy. Mógłbyś z tego zeskoczyć? Gerwant? Strażnicy dalej powinni być nieprzytomni. Więc się nie będę tym jakoś specjalnie przejmować. No wejdź. I mi noga zdrętwiała. To jest nie, bardzo nieprzyjemne uczucie.
Tak, dalej jest nieprzytomny. Ten też powinien być, tak. Wspaniale. Eee. Zapiszę. Ty tak dziwnie idziesz.
Wiewiórki chędożone.
Okej, mieliśmy iść do Rosza, ale to zrobimy w następnym odcinku, ponieważ wiem, że tam chwilę nam
Ja tam bym wiedział, jak zrobić z nimi porządek.
Mądry się odezwał.
zajmie, z jakieś dziesięć minut.
To zrób, a nie mielisz język.
Ech, więc ten odcinek będzie nieco krótszy.
Za bardzo się z nimi
Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.